Afera na Ukrainie. Samochody, które miały iść na pomoc dla nich, zostały rozkradzione. Była ambasador U S A mówi, że Donald Trump będzie lepszym pomysłem dla Polski. Druzgocący raport N I K u. Jak rząd zdefraudował, zaprzepaścił, sprawił, że zniknęły kolosalne pieniądze z Unii. A na koniec sławny człowiek, który przewidywał przyszłość, nie kryje, że może być źle. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie. Lećmy z pierwszym tematem.
These are cars that we send our military on the front lines.
Służba Bezpieczeństwa Ukrainy wykryła nietypową działalność grupy, która pod przykrywką wsparcia dla wojska sprowadzała pojazdy mechaniczne, które następnie trafiały do obrotu handlowego. W okresie od pierwszego stycznia bieżącego roku na terytorium Ukrainy dotarło pięćset pojazdów, które według dokumentacji miały wspierać działania obronne kraju, jednak w rzeczywistości znalazły się w nieautoryzowanej dystrybucji. Funkcjonariusze S B U przeprowadzili trzy kontrolowane operacje zakupowe, podczas których zidentyfikowano mechanizm działania. Grupa nawiązała współpracę z wieloma podmiotami zajmującymi się pomocą potrzebującym, co pozwoliło im stworzyć system alternatywnego importu pojazdów, omijający standardowe procedury graniczne. Operacja wykrywcza zakończyła się sukcesem w regionie lwowskim, gdzie według wstępnych kalkulacji budżet państwa utracił piętnaście milionów hrywien. Pojazdy były sprowadzane głównie z terenów Rzeczpospolitej Polskiej oraz Republiki Litewskiej. Oferty sprzedaży umieszczano w przestrzeni internetowej, a transakcje finalizowano przy użyciu fizycznych środków płatniczych. Część pojazdów została zdemontowana na komponenty przed wprowadzeniem do obrotu. Funkcjonariusze przeprowadzili inspekcje w pięćdziesięciu lokalizacjach, zabezpieczając trzydzieści pojazdów. W podobnej sytuacji osoba zamieszkująca Charków, której zarzucono wprowadzanie w błąd darczyńców poprzez zbiórkę środków rzekomo przeznaczonych na wyposażenie ochronne i komunikacyjne, wykorzystała zgromadzone fundusze w platformach rozrywkowych online. Według ustaleń działania tej osoby doprowadziły do strat w wysokości stu pięćdziesięciu tysięcy hrywien u ponad dwudziestu osób. Dzięki skutecznym działaniom lokalnych służb porządkowych osoba została zatrzymana.
Mini service station is mainly for our friends, our crew, the people.
Kiedy w dwa tysiące dziewiętnastym roku Wołodymyr Zełenski obiecywał walkę z korupcją i oligarchami, wielu ludzi uwierzyło w tę piękną bajkę o nowym otwarciu i na niego zagłosowali. Dziś po pięciu latach jego prezydentury i dwóch latach wojny rzeczywistość brutalnie weryfikuje tę obietnicę. Podczas gdy zwykli Ukraińcy i żołnierze na froncie no, nie kończą za dobrze, że tak to ładnie ujmijmy, szemrane interesy kwitną, a pomoc humanitarna znika w czasie yy, w jakiejś czarnej dziurze tej korupcji. Najnowsza afera z pięciuset samochodami sprowadzonymi pod pozorem pomocy dla armii to tylko wierzchołek góry lodowej. Gnijące kamizelki kuloodporne w Kijowie, jogurty z logo organizacji pomocowych sprzedawane na bazarach we Lwowie. To jest codzienność w kraju, który wyciąga ręce po pomoc, po miliardy pomocy. Według ukraińskich służb granicznych nawet trzydzieści procent pomocy humanitarnej znika tuż za granicą i trafia na handel. Rozumiecie? Szczególnie bolesne jest to, że ten proceder dotyka najbardziej potrzebujących, po prostu żołnierzy na pierwszej linii frontu. Jak mówią sami wojskowi, najwięcej humanitarki ginie właśnie w sztabach lub lokalnych administracjach. To tam, gdzie teoretycznie pomoc powinna być najlepiej zabezpieczona. Znika nagle w tajemniczych okolicznościach. Amerykanie dostrzegli ten problem i uzależnili dalszą pomoc od realnej walki z korup- z korupcją. Ale czy to wystarczy? Historia uczy nas, że skorumpowane systemy mają zdumiewającą zdolność do adaptacji. Wystarczy spojrzeć na reformę komend uzupełnień skorumpowanych oficerów. Nie zwolniono, a jedynie przeniesiono na inne stanowiska. Najbardziej niepokojące jest to, że zmienił się społeczny odbiór wolontariuszy. E, mamy nawet takie cytaty e, jak tutaj. E, przestałam mówić, że jestem wolontariuszką, bo mi wstyd. Większość ludzi od razu pyta, ile na tym e, zarabiam. Jest to smutne, co? Tak mówi jedna z ukraińskich działaczek. I to pokazuje, jak głęboko sięga problem i jak bardzo zatruł społeczną tkankę. Bo w świetle tych faktów musimy zadać sobie trudne pytanie, czy nasza pomoc rzeczywiście trafia tam, gdzie powinna? Czy nie finansujemy przypadkiem systemu, który prędzej czy później może obrócić się przeciwko nam? Bloomberg niedawno opisał sprawę zatrzymania jednego z najbogatszych Ukraińców, który oskarżał o korupcję sędziów i funkcjonariuszy. I to pokazuje, że nawet ci, którzy próbują walczyć z systemem, mogą zostać przez niego wchłonięci. Może więc nadszedł czas, żeby przemyśleć formę naszej pomocy, by zamiast ślepo wysyłać kolejne transporty, żądać realnej transparentności i rozliczalności, bo alternatywa jest zbyt przerażająca. Możemy obudzić się w świecie, gdzie nasza własna broń i pomoc zostanie użyta przeciwko nam, a my będziemy mogli tylko bezradnie patrzeć, jak nasza szczodrość obraca się w nasz koszmar.
Pani ambasador, bardzo dziękujemy za zaproszenie do pani pięknej rezydencji.
Georgette Mosbacher, która wcześniej pełniła funkcję przedstawicielki dyplomatycznej Stanów Zjednoczonych w naszym kraju, podzieliła się swoimi przemyśleniami dotyczącymi sukcesu Donalda Trumpa w demokratycznym procesie wyboru przywódcy U S A. Jak podkreśliła osoba znająca osobiście Donalda Trumpa, jest to bardzo pozytywny sygnał dla Polski, która obecnie jest postrzegana jako kluczowy partner w strukturach Sojuszu Północnoatlantyckiego. Była przedstawicielka dyplomatyczna wyraziła przekonanie, że Donald Trump ma konkretny plan dotyczący zakończenia sytuacji kryzysowej na Ukrainie.
Podkreśliła, że nowy przywódca nie zamierza pozostawić tego kraju bez wsparcia, a jego działania będą prowadzone w sposób zapewniający satysfakcję wszystkich zaangażowanych stron. Jak zaznaczyła Mosbacher, przyszły przywódca U S A rozumie zachowania Władimira Putina i nie odczuwa przed nim dyskomfortu. Georgette Mosbacher nie ujawniła personaliów potencjalnych współpracowników nowej administracji, jednak zapewniła o ich wysokich kompetencjach. Odnosząc się do własnej przyszłości zawodowej, wyraziła gotowość do ponownego zaangażowania w służbę publiczną, podkreślając jednocześnie swoje głębokie przywiązanie do Polski i chęć wspierania relacji polsko-amerykańskich. Komentując skalę sukcesu Donalda Trumpa, bizneswoman zwróciła uwagę na wyraźne odrzucenie przez społeczeństwo amerykańskie ideologii określanej mianem wokeizmu oraz przekazu dominujących mediów. Podkreśliła, że wynik ten potwierdza zdolność Amerykanów do samodzielnego myślenia i podejmowania niezależnych decyzji bez ulegania wpływom głównych środków masowego przekazu.
Or glamorous or whatever you want, whatever word you want to use.
Można nazwać go ekscentrycznym, glamour albo użyć jakiegokolwiek innego określenia.
It's okay. I'm, I'm old enough to be secure enough.
To jest okej.
Jak słucham takich słodkich słów pani Mosbacher o Polsce jako nowym liderze Europy, nie mogę się oprzeć wrażeniu, że historia zatacza jakieś ironiczne koło. Ta sama osoba, która jeszcze niedawno wykonywała dyplomatyczne uniki w sprawie raportu Departamentu Stanu o mieniu bezspadkowym, pamiętacie? Just Act cztery cztery siedem, robiliśmy na ten temat bardzo dużo filmów. Teraz nagle odkrywa w nas europejskiego mocarza. Amerykańska polityka zagraniczna zawsze kierowała się oczywiście zimną kalkulacją, a nie sentymentami. Polska jest dla Stanów Zjednoczonych użytecznym narzędziem do realizacji strategicznych interesów w Europie. Przede wszystkim jako przeciwwaga dla niemiecko-francuskiego duetu. Warto przypomnieć, że gdy Niemcy protestowały przeciwko budowie polskiej elektrowni jądrowej, to właśnie amerykański Westinghouse otrzymał lukratywny kontrakt na jej budowę. No i szczególnie interesujące jest to nagłe zrozumienie przez Trumpa polskiej pozycji w Europie. Przecież to ten sam Trump, który w pierwszej kadencji naciskał na zwiększenie wydatków obronnych przez europejskich sojuszników, jednocześnie podważając wiarygodność artykułu piątego NATO. No oczywiście, Polska teraz jest prymusem, jeśli chodzi właśnie o te wydatki. Teraz Polska wydająca pięć procent P K B na zbrojenie jawi się jako wymarzony partner. No i zwłaszcza gdy spojrzymy na wartości kontraktów zbrojeniowych z amerykańskimi koncernami. Nie bądźmy jednak naiwni, ta sama sytuacja stwarza dla Polski unikalną szansę. W momencie, gdy Niemcy zamykają swoje elektrownie jądrowe, a Francja traci pozycję głównego sojusznika, Stany Zjednoczone w kontynentalnej Europie, możemy wykorzystać tę e, koniunkturę do wzmocnienia swojej własnej pozycji. Amerykańskie wsparcie, nawet jeśli wynika z czystego pragmatyzmu i chcą po prostu zrobić na nas interes, może pomóc nam w zrównoważeniu niemieckich wpływów w Unii Europejskiej. I pani Mosbacher, deklarując miłość do Polski we krwi, zdaje się zapominać o swoich wcześniejszych, znacznie bardziej powściągliwych stanowiskach.
No ale może właśnie o to chodzi w tej całej amerykańskiej dyplomacji. Elastyczne dostosowywanie narracji do aktualnych potrzeb geopolitycznych. Pytanie tylko, czy my z Donaldem Tuskiem na czele potrafimy równie sprawnie wykorzystać tę sytuację dla własnych interesów, zamiast bezrefleksyjnie cieszyć się z komplementów byłej ambasador. Bo w polityce międzynarodowej nie ma wiecznych przyjaźni. W ogóle nie ma przyjaźni. Są tylko wieczne interesy. A te akurat przynajmniej na razie zdają się być zbieżne. I daje to nam naprawdę wielkie szanse.
Szanowni Państwo, pytanie definiujące cel ogólny naszej kontroli to, czy minister spraw zagranicznych zapewnił prawidłową realizację zadań.
Najwyższa Izba Kontroli opublikowała raport dotyczący dystrybucji zasobów finansowych pochodzących ze sprzedaży praw do emisji substancji wpływających na klimat w ramach unijnego programu Emission Trading System. W okresie ostatniej dekady Polska otrzymała blisko sto miliardów złotych na transformację energetyczną, jednak na ten cel przekazano jedynie jeden i trzy dziesiąte procent otrzymanych środków. Marian Banaś, stojący na czele Najwyższej Izby Kontroli, wskazuje w raporcie, iż mimo zgodnego z przepisami gospodarowania zasobami finansowymi nie zabezpieczono właściwie interesów budżetu państwa. Z otrzymanych dziewięćdziesięciu czterech miliardów złotych, dwanaście miliardów złotych rozdysponowano poza budżetem w ramach założeń Emission Trading System, natomiast los dziewięćdziesięciu procent środków pozostaje niewyjaśniony. Przedstawiciele Najwyższej Izby Kontroli zwracają uwagę na nieprawidłowości w przekazywaniu informacji do Komisji Europejskiej oraz niewłaściwe postępowanie osób pełniących funkcję ministra klimatu i środowiska we wskazanym okresie. Program Emission Trading System stanowi jedno z kluczowych rozwiązań Unii Europejskiej mających na celu ograniczenie wykorzystania tradycyjnych źródeł energii w różnych sektorach gospodarki. Andrzej Guła z Polskiego Alarmu Smogowego podkreśla, że bez właściwego wykorzystania tych środków realizacja zobowiązań dotyczących poprawy jakości powietrza może zostać znacząco utrudniona. Zaznacza również, że minister Paulina Hennig-Kloska, minister Krzysztof Bolesta oraz Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej mają świadomość, iż program Czyste Powietrze wspierający modernizację systemów grzewczych w domach do roku dwa tysiące trzydziestego wymaga uruchomienia środków z Emission Trading System.
Nadzór nad działalnością konsularną nie został skutecznie przekazany.
dziewięćdziesiąt cztery miliardy złotych. Tyle pieniędzy przepłynęło przez polski budżet z handlu emisjami C O dwa, a nikt nie jest w stanie ustalić, gdzie trafiło dziewięćdziesiąt procent tej kwoty. To tak jakby ktoś zgubił osiemdziesiąt pięć miliardów złotych, wzruszył ramionami i powiedział, ups, gdzieś tam sobie poszło, no na co drążyć temat. Wyobraźmy sobie przez moment, że te pieniądze to nie są jakieś abstrakcyjne miliardy, a konkretne banknoty. Gdybyśmy ułożyli je jeden na drugim, powstałaby wieża sięgająca dziewięciu kilometrów w górę. No i teraz wyobraźmy sobie, że ktoś przypadkiem zgubił osiem kilometrów tej wieży i nikt nie potrafi powiedzieć gdzie. Najbardziej fascynujące jest w tym wszystkim to, że ministerstwo przez dziesięć lat nie przeprowadziło ani jednej kontroli wewnętrznej dotyczącej wydatkowania tych środków. Zero, kompletnie. Jakby ktoś celowo nie chciał widzieć, gdzie te pieniądze płyną. Może właśnie o to chodziło. Co ciekawe, większość tej kwoty, bo aż osiemdziesiąt cztery miliardy, wpłynęła do budżetu w latach dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dokładnie wtedy, gdy rząd potrzebował gigantycznych sum na finansowanie programów socjalnych. Przypadek? Być może. Te pieniądze miały iść na zieloną transformację, na wymianę kopciuchów, na czyste powietrze. Zamiast tego rozpłynęły się w ogólnym budżecie jak jakaś kostka lodu na patelni. No a teraz najlepsze. Sprawozdania wysyłane do Komisji Europejskiej zawierały ponoć nierzetelne dane. Mówiąc wprost, ktoś kreatywnie podchodził do księgowości i to w czasach, gdy według unijnej dyrektywy powinniśmy przeznaczać minimum pięćdziesiąt procent tych środków na dekarbonizację. Efekt? Dziś mamy najdroższy prąd w Europie. Eee, niskie oce-, o, e, raporty, jeśli chodzi o e, smog. No i chyba e, nie mamy nawet tych pieniędzy. Tymczasem te dziewięćdziesiąt cztery miliardy mogły sfinansować przynajmniej to, na co się zobowiązaliśmy. No bo jeśli nie ma od tego innego wyjścia i po prostu szliśmy w to razem z Morawieckim, który zgadzał się na kamienie milowe, no to przynajmniej teraz byśmy mieli z tego, przynajmniej nie mielibyśmy teraz problemów. No, to nie jest zwykłe marnotrawstwo, to finansowa bomba z opóźnionym zapłonem, bo te pieniądze prędzej czy później trzeba będzie znaleźć gdzie indziej. A skoro nie ma ich w budżecie na zieloną transformację, to zgadnijcie, kto za to zapłaci. My wszyscy. W rachunkach chociażby za prąd, w podatkach, w zdrowiu naszym. Pieniądze nie wyparowują, one tylko zmieniają właściciela. Pytanie tylko, kto jest tym szczęśliwym znalazcą osiemdziesięciu pięciu miliardów złotych z polskiego E T S. Oczywiście na razie to jest raport N I K u, wszystko może być rozwiane, jednak warto się tej sprawie przyglądać. Lećmy dalej.
Uh, manufacturing and sort of the old style robots and ones that are quite responsive to the human being.
Stephen Ibaraki, uznany na całym świecie futurolog i doradca biznesowy, przedstawił swoją wizję przyszłości, w której algorytmy oraz zaawansowane systemy autonomiczne staną się nieodłącznym elementem naszej codzienności. Zdaniem eksperta już w najbliższych latach pomocnicy wykorzystujący sztuczną inteligencję będą dostępni w każdym gospodarstwie domowym, a ich cena spadnie z obecnych szesnastu tysięcy dolarów do około pięciu tysięcy dolarów w perspektywie najbliższych dwudziestu czterech miesięcy. Podczas gdy różne instytucje międzynarodowe pracują nad uregulowaniem kwestii związanych z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, Organizacja Narodów Zjednoczonych dąży do stworzenia uniwersalnych zasad, które zostaną zaakceptowane przez wszystkie kraje. Ibaraki podkreśla, że kluczowe jest znalezienie równowagi. Zbyt restrykcyjne przepisy mogą spowodować, że niektóre przedsiębiorstwa zrezygnują z działalności w danym regionie, ograniczając dostęp do nowoczesnych rozwiązań technologicznych. Vinod Khosla, który od siedemnastu lat znajduje się na liście najbogatszych osób magazynu Forbes, zainwestował w rozwój sztucznej inteligencji pięćdziesiąt miliardów dolarów. OpenAI, jedna z wiodących firm w branży, osiągnęła wycenę sto pięćdziesiąt siedem miliardów dolarów, a ostatnio pozyskała finansowanie w wysokości sześć i sześć dziesiątych miliarda dolarów, co potwierdza ogromny potencjał tego sektora. Ibaraki przewiduje, że systemy sztucznej inteligencji będą dysponować możliwościami przekraczającymi ludzkie zdolności, szczególnie w obszarze analizy sensorycznej. Przykładowo, zaawansowane mechanizmy będą w stanie przeprowadzać kompleksową diagnostykę stanu zdrowia poprzez analizę obrazu twarzy, co może zrewolucjonizować medycynę prewencyjną. Ekspert podkreśla jednak, że kluczowym wyzwaniem będzie zbudowanie zaufania społeczeństwa do tych rozwiązań technologicznych.
Uh, they only have a certain amount of uh, capacity for keeping up with all the trends.
No i na tym będziemy kończyć dzisiejszy przegląd wiadomości. Dzięki bardzo serdeczne, że z nami byliście. Subskrybujcie nasz kanał, bądź na bieżąco, żeby być na bieżąco. No i co? No i heja!